No dzień dobry, w tym samym miejscu drugi film, podsumowanie listopada. Jak widzicie, rzeczy jest sporo. W, w listopadzie był szał zakupowy i prezentowy, więc może zacznijmy. Zacznijmy od prezentów. Dostałam dwie duże paczki od ekologicznych marek. Pierwsza z nich to Nagramy i ja jestem po prostu zachwycona. Śmiałam się z Piotrem, że po prostu po to żyję, żeby dostawać takie pyszne jedzenie. Bo Nagramy to jest marka taka super, ultra ekologiczna, która ma kosmetyki, jedzenie, różne takie akcesoria zero waste'owe, wielorazowe i tak dalej, i tak dalej. I ja sobie wybrałam kilka produktów, które uwielbiałam, uwielbiałam jeszcze wcześniej i właśnie wzięłam jako uzupełnienie, ale kilka rzeczy też przetestowałam pierwszy raz i mogę Wam już po miesiącu, tak po dwóch tygodniach powiedzieć, co o nich myślę. Pierwsze dwie rzeczy to są rzeczy, które znałam, czyli Mokosz. Mokosz też jest dostępny, są dostępne również inne marki. To jest oczywiście balsam czekolada z wiśnią oraz lioton do dłoni, melon z ogórkiem. To są moje dwa ukochane zapachy. Natomiast lioton miałam w tam, nie wiem, czy tak to się czyta, miałam w tamtym roku z kalendarza adwentowego o zapachu pomarańczy z cynamonem. I ja go wożę sobie w samochodzie i od roku go kocham. I pomyślałam sobie, że właśnie fajne będzie uzupełnienie o drugi zapach i ten jest właśnie moim ulubionym, więc na lato będzie doskonały, bo ten pomarańcza z cynamonem używam teraz. Jedyne co, to już mówiłam to na początku i mówię to teraz, super dziwne opakowanie, bo jest to z pompką, a jest to dosyć gęsty produkt, więc na pewno nie da się wykorzystać tego całego. Dodatkowo jest bardzo ciężki, więc do torebki tak średnio mi się właśnie sprawdza w samochodzie. Natomiast dwa produkty godne polecenia. Do tego jeszcze produkt, który znałam, czyli Balia i to jest ich proszek do prania. Ja te proszki uwielbiam, stosujemy je od kiedy mamy tutaj mieszkanie, czyli od trzech ponad lat. No i czasami się zdarza, że na przykład zapomnimy dokupić i kupujemy jakiś taki zwykły z E czy z innej firmy w zwykłym supermarkecie. Natomiast do tych lubię najbardziej wracać, są naturalne, więc moim zdaniem są najlepsze. W marce zdecydowałam się również na trzy słoiczki. Pierwszy z nich to czeko-, czekoladowa kawa rozpuszczalna. Ja się zawsze śmieję, że można by mnie było wsadzić do kawowego więzienia, bo nie dość, że do przelewów dodaję mleko i tak dalej, to jeszcze kupuję kawę rozpuszczalną i wiecie, śmieję się i im więcej się śmieję, tym mam takie myśli, dobra, uspokój się już, ale jak ja się z tego nie śmiałam, to nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile ja wiadomości dostawałam, nie dodajesz do przelewu mleka, nie wolno słodzić kawy, coś tam, coś tam. No naprawdę, je, jest wśród nas dużo świrów. <laughs> I świrów w każdym temacie, w ekologii, modzie, Nie wiem, no foliarskiej, foliarskie świry, foliarskie świry, jest, są kuchenne świry, inne, inne, różne. W każdym temacie się znajdzie świr, także wolę za każdym razem, jak mówię o kontrowersyjnym temacie kawowym, yy, wspomnieć o tym, że tak, jeżeli macie więzienie yy, kawowe, to mnie tam wsadźcie i nauczcie mnie prawdziwej kawy. <laughs> Po prostu jak w mechanicznej pomarańczy będę siedzieć i patrzeć, jak mogę robić kawę. <laughs> E, tak. E, bardzo dobra jest ta czekoladowa kawa, bardzo Wam ją polecam. Tutaj mi weszła w kadr. E, I następne dwie rzeczy to jest miód z jeżyną. Bardzo pyszny. No my już mamy zjedzony, zjedzoną połowę, jemy ją codziennie, dodajemy do herbatek, do jakichś innych rzeczy, fantastyczne. I pasta z pistacją. Doskonała sprawa, fantastyczne takie właśnie przyjemnościowe dodatki do jedzenia. I zdecydowaliśmy się również na dwie rzeczy na gramy. Czekolada z pistacją i solą. Bardzo dobra, chociaż tak przy głębszym takim poznaniu trochę smakuje jak taka najtańsza czekolada, no a ma skład bardzo fajny. I do tego to się nazywa galaretki, takie galaretki, żelki bez żelatyny i one są trochę jak takie żelki u babci, że niby fajne, ale takie staromodne trochę, super, że bez żelatyny, ale to nie jest idealne odzwierciedlenie żelek z żelatyną. No i właśnie myślę sobie, że ta nazwa galaretki jest właściwa. I druga duża przesyłka, ekologiczna przesyłka jest od KLAREKO. Ja miałam już ich produkty, w sumie mam ich produkty bardzo często. To są ekologiczne produkty właśnie na przykład w, w słoikach duże, o dużej pojemności. Ja mam ich płyn uniwersalny o zapachu grejpfruta z miętą chyba i super nam się sprawdza. Miałam też kilka innych rzeczy od nich i są super. I teraz napisali do mnie, że właśnie mają kolekcję piernikową i to pachnie znakomicie. Naprawdę jak prawdziwy, ale taki soczysty piernik, że wiecie, można, bo wydaje mi się, że czystość jednak pachnie cytrusami, więc ten zapach piernika jest mega wyczuwalny, ale jest też ten zapach takiego świeżego cytrusa, więc to jest ekstra. I ja mam y, naturalny środek czystości uniwersalny, fenomenalny y, mus czyszczący, fenomenalny mus, mus czyszczący jest ekstra właśnie do umywalek, do takich białych ceramicznych y, miejsc. Ja bardzo go lubię stosować. Uniwersalny stosuję, tak jak płyn do szyb. My płyn do szyb stosujemy do wszystkiego, czyli na kurze, do szyb, do jakichś innych miejsc, do przetarcia, na płytę indukcyjną i tak dalej, i tak dalej. I do zadań specjalnych tak samo. Jest po prostu y, silniejszy. Jeżeli lubicie ekoprodukty, jeżeli nie lubicie chemii w swoim domu, no to ja Wam bardzo polecam, bo ja bardzo lubię. Gdyby nie Piotr i jego octowa niechęć, y, to mielibyśmy tylko takie produkty, ale z Piotrem mamy umowę w domu taką, że on myje y, kuchnię, łazienkę, tak wiecie, środkami, ja natomiast tak sprzątam po prostu. Więc to on kupuje chemię do domu, ale właśnie czasami uda mi się przemycić takie naturalne środki. Jeżeli ja je sprzątam kurze czy coś, no to ja sobie właśnie tych środków używam. I ostatnia rzecz, którą dostałam w tym miesiącu, to książka. Ja książek tak za bardzo nie, nie przyjmuję już, ale sztuka obsługi waginy. Nie wiem, czy ktoś ze mną jest aż tak długo, ale kiedyś na blogu mówiłam o książce Sztuka obsługi penisa. No i właśnie w taki sposób mnie wydawnictwo znalazło, napisało, czy może chcę drugi, drugą część przeczytać i chcę. Jestem bardzo ciekawa, bo ja tych książek o kobietach to jakoś po prostu nie znoszę. Jeszcze jej nie przeczytałam, ale no zobaczymy, czy coś jest w tym ciekawego, czy nie. Jeżeli tak, to dam Wam na pewno znać. Jeżeli nie, to też Wam dam znać i zobaczymy, czy czegoś ciekawego się dowiem, bo mm, pamiętam, że to był taki moment, że wyszły dwie książki. Czasem czuły, czasem barbarzyńca i to była fantastyczna książka o takim rozwoju chłopca, o męskości, ale takiej mm, emocjonalnej, takiej po prostu osobowościowej. Natomiast y, sztuka obsługi penisa była taka bardzo seksualna już, no i to jest jakby oczywiste, y, ale też trochę taka szablonowa, no jakaś taka wydawała mi się trochę y, dziwna, ale podobała mi się, więc y, też jestem ciekawa y, tej książki, co to w ogóle będzie. Na pewno przeczytam. Mam nadzieję, że w grudniu, jeżeli mi się uda. W tym miesiącu jest tylko jeden produkt, który wykorzystałam i jest to Mokosh wygładzający krem do twarzy Figa. To jest mój ukochany krem do twarzy. Przepięknie, delikatnie pachnie, ma przepiękne działanie, przepiękną konsystencję, wspaniale rozprowadza się po twarzy, nie ma takich, yy, nie zostawia jakiejś takiej powłoki, nie ściera się po całym dniu. Też na przykład latem jak się go nakłada, to on jest stosunkowo lekki, ale pasuje również na zimę i ja yy, dopiero yy, drugie opakowanie wykorzystałam, ale jest to dla mnie pewnego rodzaju luksus, yy, że mogę sobie właśnie pozwolić czasami na kupno tego. I kupowałam ten produkt jakoś w październiku poprzedniego roku, więc to było To był jeszcze większy wydźwięk, bo wtedy byłam jeszcze przed kalendarzem adwentowym. A teraz, po pierwsze, Mokosz jest w każdym ekologicznym sklepie, a że ja kocham Mokosza, to za każdym razem jak ktoś chce mi coś wysłać, to zawsze sobie biorę Mokosza, tak jak na przykład NA GRAMY. Po drugie, no miałam kalendarz adwentowy, czyli mnóstwo y, produktów i ja teraz jestem po prostu y, jak pączek w maśle, bo mam pielęgnację tylko mokoszową. Fajnie i niefajnie. Ja lubię doceniać coś, kupować coś, czego nie mam i tak dalej, i tak dalej. No natomiast jakby to jest głupie. No nie oszukujmy się. Mega, mega, mega się cieszę i mega doceniam, że mam Mokosza, bo po prostu codziennie nie wkurzam się na produkt, tylko codziennie używam fantastyczny produkt, który fantastycznie pachnie, który jest po prostu moim ulubionym. Natomiast rzeczywiście jest tak, że już aż tak mocno nie docenię Mokosza Figę jak rok temu, bo po prostu sobie go kupię, bo tak wygląda już teraz moja pielęgnacja. Natomiast wcześniej było tak, że rzeczywiście to był taki dla mnie niesamowity luksus i ja wiem, że jest mnóstwo zamienników tego. Wiem, że tutaj dużą rolę gra to, że to jest Mokosz i dlatego jest taki drogi, ale ja jeszcze nie spotkałam lepszego y, kremu niż ten. Ba, nawet dwa razy niestety dostałam krem y, nie o zapachu figi, tylko jakiś inny, też od Mokosza i on zupełnie nie jest moim ulubionym i jego bym na pewno nigdy nie kupiła, więc ta figa naprawdę jest czymś takim niesamowitym. Była chwilowa zmiana planów, bo w trakcie poszliśmy na szybki spacer, bo dzisiaj spadł śnieg. Kto pamięta, kiedy jest kręcony ten film? Bo we Vlogmasie również mówiłam, kiedy kręcę HAULLESS, więc możecie się pochwalić, prymuski. Natomiast przechodzimy do rzeczy, które kupiłam. Kupiłam dwa kosmetyki. Pierwszy z nich to krem do stóp, ten, który używam. Kocham go. To jest już moja trzecia tubka kupiona, ale jeszcze na razie wykorzystuję swoją drugą. Natomiast działa tutaj yy, zabieg psychologiczny, czyli jak czegoś nie ma, to potem ludzie się na to rzucają. I rzeczywiście w moim przypadku tak jest, że ten produkt jest yy, dosyć mało dostępny, ale bez przesady. Ogólnie nigdy mi się jeszcze nie trafiło, żeby nie móc go kupić, ale jednak no jak jest, to biorę, żeby yy, nigdy mi nie zabrakło. Bardzo go Wam polecam. On jest naprawdę dosyć tani, yy, a w ogóle jest super tani, jak na krem z mocznikiem trzydziestoprocentowym. Yy, no i działa cuda. Ja na stopy po prostu uwielbiam. Yy, a druga rzecz to jest takie cudo na yy, brwi, taki żel na brwi. I ja sobie myślałam, że fajnie jest coś tam poeksperymentować i chciałam mieć takie wyczesywane bardzo mocno brwi. No i kupiłam coś takiego, bo pamiętałam, że moja jedna z obserwatorek polecała mi właśnie coś z Eveline. Natomiast ani nic nie doczytałam, ani nic. Też wpadłam na pomysł kupienia tego produktu w momencie, kiedy byłam w Rossmannie w takim szale, że właśnie i kupiłam to, i to, i jeszcze jakieś środki czystości kupiliśmy, i Piotr jeszcze coś kupił, i coś tam, coś tam. I tak bardzo patrzyłam na wszystko, że rzadko tak jest. Zazwyczaj wchodzę do sklepu, biorę i idę.
No i wzięłam i byłam niezadowolona, bo czułam takie sklejenie, czułam taki, yy, że to tak dziwnie wygląda, że cały czas jest właśnie taki, że się czuje te sklejone brwi, no i że mi nie podnosi tych brwi. I tak napisałam na Instagramie od razu, że Boże, jaki kiepski, jakie gówno, po co to kupowałam, beznadziejny produkt, nie polecam. A wtedy dziewczyny mi napisały, że no ale dziewczyno, kupiłaś produkt nie do tego, czego oczekujesz. No i rzeczywiście to jest taki produkt, który ma tylko tak ładnie czesać te włoski, żeby one szły w jedną stronę. I ja na przykład swoje brwi lubię. Uważam też, że one teraz wpisują się całkiem w kanon ten, wiecie, modny. Ym, bo na przykład, no nie oszukujmy się, jak byłam młoda i kanon był wy, po prostu wymuskanych y, tych brwi jak niteczka, no to moje brwi za dzieciaka no były po prostu koszmarne i yy, nie wiem, czy to był mój kompleks, no ale rzeczywiście no nie było to nic aż tak fajnego, jak jest teraz. Teraz to wiecie, nikt nie patrzy, a nawet czasami jeszcze mnóstwo ludzi powie, że fajne brwi. Więc mi jest łatwiej teraz zaakceptować moje brwi, na przykład niewyrywanie ich, czy cokolwiek, kiedy jest taki kanon. To też nie oszukujmy się, że ja jestem po prostu taka niesamowita, że ja akceptuję y, wszystko, nie? No, rozumiecie, że ja lubię siebie i lubię y, nie być modna i tak dalej, ale te brwi to jest rzeczywiście coś, co akceptuję, y, co jest mi łatwiej zaakceptować, bo jest modne. W każdym razie, no, ja nigdy nic nie robiłam z brwiami, poza depilacją y, tutaj tego fragmentu i tutaj tego. Ale teraz absolutnie z tego zrezygnowałam. Ostatnio też mówiłam na tym na Instagramie o tym, że depilacja, wyrywanie włosków w ogóle z brwi to była rzecz, której nienawidziłam. Że robiłam to jak najrzadziej, nie chciałam tego robić, płakałam podczas robienia tego, bardzo mnie to bolało i nienawidziłam tego po prostu, nienawidziłam tego w swoim życiu. No i potem jak tak się zastanowiłam, to uznałam, yy, znaczy znalazłam yy, przyczynę, czemu ja to w ogóle robię. A było tak, że poszłam na próbny studniówkowy makijaż. Ja w ogóle do studniówki przygotowywałam się dużo bardziej niż do ślubu. Studniówka była dla mnie dużo ważniejszym momentem, absolutnie absurdalne to było, bo moja studniówka była beznadziejna, ale pamiętałam moją siostrę, która przeszła taki glow up po prostu, miała przepiękną uszytą sukienkę, miała przepiękny makijaż, nową fryzurę, no była doskonała. Pamiętam, że przyszła i wyglądała jak księżniczka. Ja wtedy miałam około, no nie wiem, siedmiu, może sześciu, pięciu lat. Co ma się dziewiętnaście minus dwanaście. No i po prostu żyłam z tym przez te kolejne trzynaście lat, bo miałam studniówkę mając dwadzieścia chyba, bo ja byłam w czteroletnim liceum plastycznym. Żyłam w tym właśnie przeświadczeniu, że moja siostra miała tak super i ja też tak bym bardzo chciała. Więc właśnie poszłam do makijażystki na próbny, potem na, sta- na ten taki już gotowy, do fryzjerki, miałam suknię szytą na miarę, no i wszystko było takie mocno pod tą studniówkę, właśnie nie pod moją studniówkę, tylko bardziej pod te, y, pod tę pamięć, jak cudownie moja, miała moja siostra. No i wtedy poszłam do kosmetyczki i ta kosmetyczka miała mi robić makijaż i ona powiedziała, że trzeba te brwi wydepilować, bo one nachodzą na oko i w ogóle to oko zamykają i są paskudne, no i że trzeba to zrobić. Ja sobie myślałam, o nie, już wolę mieć moje brwi niż potem nie mieć czasu na wyrywanie i mieć te odrastające włoski. Nienawidzę tego i nie chciałam tego, ale ona bardzo mnie jakoś tak do tego naciskała i ja powiedziałam, no dobra, nie, w końcu ta studniówka. I potem jak pisałam z dziewczynami o tym, yy, właśnie na Instagramie, kiedy dodałam yy, o tym post, to dziewczyny też mówiły, że właśnie zaczęły mieć ten kompleks, a właśnie, a po prostu zaczęły wyrywać te włosy, na przykład po makijażu próbnym na ślub, albo po jakimś innym makijażu, albo po wizycie pielęgnacyjnej u makijażystki i tak dalej. Więc jest to ciekawe. Natomiast teraz podjęłam decyzję świadomą już, yy, no myślę, że tak z pół roku ponad, że tych włosów nie wyrywam. I jest mi z tym tak dobrze, tak wspaniale i wcale te włosy nie nachodzą mi na oczy i wcale nic się nie dzieje i jest super i w ogóle to jest naprawdę takie uwolnienie się z obsesji piękna. E, jakiegoś takiego kanonu, no i cudowna sprawa. No i właśnie kupiłam sobie to, bo tak sobie myślałam, okej, mam trochę większą tą brew, więc może taka wyczesana po prostu na sto kilometrów, to będzie jeszcze fajniejsze, ale ona tak nie, tak nie podnosi i nie trzyma, natomiast rzeczywiście układa te włoski. Natomiast ten produkt kosztował dwadzieścia pięć złotych i mi to nie jest w ogóle do życia potrzebne, mi to w ogóle nie zmienia, bo jak na przykład rzęs do, y, tusz do rzęs, y, no zaczernia te rzęsy, nie? Trochę coś tam, wtedy używam zalotki, wtedy coś tam, no trochę to oko jest podkreślone, a to nie robi praktycznie nic. No ale z racji tego, że to mam, że teraz w grudniu się trochę maluję, no to ja sobie to używam i to jest po prostu takie użycie jak błyszczyka bezbarwnego dla mnie, że to naprawdę nie robi żadnej różnicy. Jedyna różnica jest taka, że te, że te brwi się trochę świecą. Natomiast ja teraz już nie czuję żadnego obciążenia, żadnego takiego, wiecie, że czuję jakiś klej, tylko jak dotknę, no to czuję, że one są po prostu takie trochę twardsze. No, ale uważam, że produkt no zupełnie niepotrzebny. Jeżeli ktoś ma takie nie do poskromienia rzęsy, brwi, no to może, ale moim zdaniem no naprawdę nie robi żadnego y, efektu. Y, I dziewczyny polecały tylko mydełka na przykład, ale no ja w tym temacie brwi to jakby odstaję. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to kupiłam dywan. Dywan do mojego kącika i powiem Wam, że ten dywan chodził za mną od roku, bardzo mi się podobał, ale on w ogóle nie pasował do naszego salonu. Był dużo, dużo za mały na naszą sypialnię, bo my w sypialni chcemy zmienić wykładzinę, no ale jakby my zmieniamy ze sto lat różne rzeczy, więc na to jeszcze przyjdzie czas. Tym bardziej, że ta podłoga jest dobra, więc tym bardziej się nie chce. No i tak właściwie podobał mi się, ale nie był mi do niczego potrzebny. A teraz, kiedy przyszła zima i to jest taka pierwsza zima pełna, w której mam właśnie moje biurko i tam było naprawdę bardzo zimno w stopy i po prostu nie można było trzymać nóg pod biurkiem, bo było bardzo zimno. No i właśnie sobie pomyślałam, że bardzo bym chciała jakiś mały, malutki dywanik. No i właśnie przyszedł moment na to, że spędziliśmy bardzo dużo godzin w Castoramie i to był trochę taki prezent dla mnie za te wiele godzin, za zaoszczędzenie dużo pieniędzy, za takie poświęcenie się temu. Ja lubię siebie doceniać prezentami nie tyle rzeczowymi, co po prostu jakimiś. I właśnie kupiłam sobie ten dywan i jestem z niego tak szalenie zadowolona. Jest tak cieplutki, milutki, jest taki przepiękny i robi ten mój kącik fantastycznie, jeszcze go tak bardziej otula. Jest naprawdę przy nim mega przyjemnie, bardzo jestem zadowolona z tego zakupu. To był dywan z Castoramy. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to buty z Badury. Badura jest sprzedawana w C C C. Ja w C C C nie byłam z dziesięć lat, będę trzymać jeden, bo zawsze mi się wydawało, że w C C C są mega słabe buty. No weszliśmy, bo nie wiedziałam, gdzie kupić buty, a już bardzo mnie bolały nogi w moich starych butach. I weszłam i zobaczyłam te i pomyślałam sobie, Boże, jakie wspaniałe, jakie szalone, jakie dziwne, jaki piękny zielony kolor. Ale mówię, ojejku, trzysta złotych to strasznie dużo. I wyszliśmy, poszliśmy do e-obuwie i ja tak patrzyłam na te ceny sześćset, siedemset, osiemset, jakieś czterysta pięćdziesiąt najtaniej i mówię, aha, czyli trzysta złotych to jednak nie jest dużo. <laughs> I wróciliśmy, przymierzyłam te, bardzo mi się spodobały, też bardzo łatwo schodzą z nogi yy, i wzięłam je. Natomiast teraz przechodzę właśnie taki moment, że muszę się do nich przyzwyczaić, obcierają mnie trochę, ale tylko w niektórych miejscach yy, i tylko troszkę, ale ogólnie yy, bardzo mi się podobają, robią mi takie stylóweczki. Yy, no i też są wysokie, więc na zimę myślę, że mega fajne. Yy, natomiast kupiłam jeszcze drugą parę. Tę kupiłam stacjonarnie, drugą kupiłam też z Badury yy, przez, yy, online, bo nie mogłam zamówić ani dwóch yy, online, ani dwóch stacjonarnie, bo jednej nie było tu, drugiej nie było tam. Yy, I one były podobne, tylko były bardziej glanowate i nie wiedziałam, które będą lepsze, nie wiedziałam, które zostawić. Na Instagramie właśnie robiłam taką ankietę, yy, sama przymierzałam, które lepsze, no i zdecydowałam się na te i jestem z nich bardzo, yy, bardzo zadowolona. Są twarde, no bo ta podeszwa jednak nie jest mięciutka. Na razie mnie obcierają, ale mam nadzieję, że to zniknie, bo mnie wszystkie buty na początku obcierają. Z plusów doskonale wyglądają i bardzo łatwo się je zdejmuje. Natomiast co jest szalone, to to, że ja w porywach dochodziłam do numeru buta czterdzieści jeden, ale tak ogólnie trzydzieści dziewięć czterdzieści. Natomiast te są trzydzieści osiem, a mogłabym mieć trzydzieści siedem, więc nie wiem, o co chodzi z rozmiarówką. Wiem, że w odzieży jest tak, że żeby kobietom było milej, robi się coraz większe rozmiary z coraz mniejszą numeracją. Natomiast po co robić coraz mniejsze buty?
To ja nie wiem i to jest już kolejny przykład, bo u mamy ginekolog też musiałam zamówić trzydzieści osiem i wcale miło by mi nie było, bo musiałam trzy razy płacić za przesyłkę, bo trzy razy odsyłałam i brałam inny rozmiar, także miłe to nie jest wcale, natomiast buty prezentują się znakomicie. No i słuchajcie, ja nie wiem, co się stało, ale kupiłam jeszcze jedne buty. Na, y, kupiłam je dopiero y, za drugim podejściem, bo pierwszego dnia poszłam, kupiłam tamte i następnym razem jak szłam, oddawałam te kupione przez online. No i mówię do Piotra, pamiętasz jak byliśmy i przymierzaliśmy te buty zimowe i tam z tyłu były takie piękne mokasyny, a on, pamiętam te zielone i mówi, weź sobie. Ja mówię, no i one są szalenie wygodne. W przeciwieństwie do mamy ginekolog, te buty są doskonałe. Są na takim no mikro y, obcasiku. Są takie przepiękne, eleganckie, takie na co dzień. Ja y, nienawidzę moich mokasyn. Są przepiękne, ale są tak niewygodne i Wy zawsze piszecie, że y, nie chodź w niewygodnych butach, sprzedaj je, oddaj, cokolwiek zrób, nie chodź w niewygodnych butach, szkoda nóg. No i to jest prawda, ale mi jest bardzo trudno, właśnie dużo łatwiej jest mi sprzedać ubranie, które mi nie pasuje nawet po kilku latach, bo ubranie się tak nie niszczy, a ja buty niszczę bardzo i te wkładki się niszczą i to wszystko się niszczy i potem tych butów nie mogę sprzedać, więc mi szkoda kasy mm, i tak dalej, no więc to jest lipa, nienawidzę butów, yy, ale mam nadzieję, że te sprawdzą się super, one są z Gino Rossi, no i są yy, piękne, naprawdę. Bardzo mi się podoba ten kolor, że są takie retro. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam w tym miesiącu, to puchowa kamizelka. Powiem Wam szczerze, że jest to szalone, bo w tamtym roku dostałam od Lewisa kurtkę. Sama ją wybrałam, ale z rzeczy, które były tam dostępne. I w domu pamiętam, że mówiłam, potrzebuję puchówki, potrzebuję puchówki i wybrałam sobie taką długą w kwiatuszki puchówkę, natomiast jej nie było w sklepie i musiałam wybrać coś innego. I tak strasznie spodobała mi się ta biała, krótka kurtka, że się w niej zakochałam. No i miałam też doświadczenie z krótką kurtką, bo mam taką od kilku lat po tacie Piotra i ona też jest kurtka, krótka i bałam się, że będzie w niej strasznie, a było w niej przez kilka lat bardzo wygodnie, bardzo cieplutko i super, więc właśnie taka zmotywowana wzięłam sobie tę kurtkę i okazało się, że ona jest jednak jakieś takie dziesięć dwadzieścia centymetrów krótsza niż ta od taty Piotra, po tacie Piotra, więc to naprawdę robi różnicę. I o ile w tamtym roku bardzo długo nie było śniegu, było ogólnie całkiem ciepło i chodziło mi się w niej świetnie i naprawdę świetnie mi się sprawdziła, to o tyle w tym roku, jak ją pierwszy raz założyłam, to po prostu tak mi po nerach leciało i codziennie narzekałam, że po prostu jest mi super zimno w niej. No pomyślałam sobie, no bardzo jest mi przykro, bo bardzo kocham tą kurtkę i nienawidzę kupować w ogóle kurtek co roku, to jest jakiś absurd, nigdy tego nie robię.
Więc no trudno, poległam, źle wybrałam w tamtym roku, muszę kupić nową kurtkę. No i po, tak chodziliśmy po sklepach, chodziliśmy, no i nic mi się nie podobało. I nagle po prostu w Reserved mówię, wezmę kamizelkę. I powiem Wam, że ostatnio zauważyłam, że jeżeli coś potrzebuję w sklepie, to chodzę do Reserved i tam znajduję. To jest w ogóle mój sklep. Czuję, że dorosłam. Czuję, że stałam się kobietą. Bo wcześniej kupowałam w H M-ie. To był mój ulubiony sklep jeszcze przed Zero Waste. No i też w Zero Waste jak coś potrzebowałam, no to wiedziałam, że w H M-ie znajdę tak na szybko. Mm, ale teraz tam są tak kuse rzeczy, tak króciutkie, tak po prostu młodzieżowe, że to już jest nie dla mnie. I właśnie w Reserved znajduję taki swój styl sieciówkowy. Jeżeli coś potrzebuję, to rzeczywiście tam są takie rzeczy. No, trochę szkoda, że nie w polskiej marce etycznej, ale no, ja też nie kupuję dużo, więc nie obarczam się winą, że czasami coś muszę kupić. No i właśnie wzięłam sobie kamizelkę i myślę sobie, kamizelka na puchową kurtkę, jakie to jest yy, przypałowe. Ale przymierzyłam. Jeszcze wzięłam taki wielki szal i wszyscy się tak na mnie śmiesznie patrzyli i ja mówię, jestem gotowa na zimę. Byłam tak po prostu opatulona, było mi tak ciepło. I mówię do Piotra, no, że to jest super dziwne. Na puchową kurtkę jeszcze kamizelka. A Piotr mówi, nie, wyglądasz super, wyglądasz super. I bardzo się cieszę, że go posłuchałam, bo mam tę kurtkę już tak z dwa tygodnie i po prostu jest tak cieplutko. Właśnie oczekiwałam od tej puchówki z Lewisa, że będzie mi cieplutko jak w kołdrze. Tak opatula i tutaj ma ten fantastyczny kołnierz, że nawet nie trzeba w ogóle nosić szalika, a jak się nosi szalik, to nosi się na ten kołnierz, więc nie zawiewa w kark, więc ona tak do nerek jest zarąbista. Natomiast właśnie w komplecie z tą kamizelką to jest duet idealny i jest w niej cieplutko jak w kołderce. Ja czasami po prostu jej nie zdejmuję, jak jeszcze gdzieś przychodzę po strasznym zimnie, bo po prostu jest w niej super i mogłabym w niej spać. Znakomita sprawa, sprawdza mi się świetnie, to też jest taka dobra myśl, że może wystarczy czasami coś dokupić i nie do końca wyrzucać i kupować zupełnie nową. Także tak to by wyglądało w listopadzie. No, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Ja tutaj sobie piję zimową herbatkę w moim pięknym kubku. Tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już niedługo. Pa!